Ciekawe, co się stanie. Nowa mapa, nowe co? Ja chcę nowe wszystko! pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co to będzie? O nie, o o. Leci! O nie, przybysz, żegnaj. W końcu. O nie, o nie, o nie, co to? Gdzie to leci? O nie, o nie, nie mogę kontrolować postaci. Wlatuję w to. To jest czarna dziura, nie! Nie, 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 moje skiny, moje skiny. Aaaa! Xthrone kropka com, najlepsze fotele gamingowe, polecam!
Six hours later.
So just do it! Make your dreams come true!
U cioci na imieninach jest ojciec i jest rodzina.
Jest rodzina? Nie. Jest nowy sezon Fortnite? Tak, wbijaj.
Alkoholik udowodnię wam.
What are you doing in my swamp? No to lecimy na skaliste skarpy. <laughs> Teraz poznawanie tych nowych miejscówek, ajajaj. Będzie się działo. Ja może polecę na ten domek. Idę po typa, o. Leży! Potka, szybka potka. To jest chyba najlepszy punkt widokowy na tej miejscówce. Ale dajcie mi godnego przeciwnika. Wow, ale go zabiłem. Chodźcie, bambiczki, do, do, do mnie, do mnie, do mnie. Bang!
Get the f***!
Dobra, leży. Tak szczerze to wam powiem, że myślałem, że będzie gorzej. Że będzie gorzej, naprawdę. Ale szczerze nie spodziewałem się aż takich zmian. A tu jednak, naprawdę. Elo, nie żyje. Daleki strzał, ponad sto metrów. Elo!
Fake pee pee poo poo, fake pee pee poo poo.
Elo, mordo, nie!
I have pee pee poo poo.
Dobrze, uff, zabiłem go. Było naprawdę mega niebezpiecznie, ale udało się. W ogóle napiszcie komentarz, jaki film byście chcieli zobaczyć na moim kanale. Ja sobie przemyślę, już mam nagrane parę filmów, tylko muszę je zmontować niestety. A to trochę zajmuje. W ogóle nie wiem, czy też macie takie wrażenie, ale ta mapa jest o wiele, wiele większa. Po prostu jak idę, to końca nie widać i jest mega podobna do P U B G A. Moim zdaniem oczywiście. Dałoby się znaleźć jakąś ludność, jakąś żywą duszę w okolicy, bo żadnej nie widzę aktualnie. Może dlatego, że wszystkich wybiłeś, Kubo. Kiedyś Akry Anarchii, dzisiaj Farma Furii.
Oh no.
Dostał! Aż go odrzuciło.
I'm dying.
Dobra, leży kolejny. Oj, dostałem prawie skądś.
Got him!
Dostał! Kolejny raz. Ciągle ucieka do tyłu. A może do strefy po prostu. Gonię go, gonię go. Ja mu nie odpuszczę. Ja mu tak łatwo nie odpuszczę. Nie dzisiaj, nie tym razem.
Got him!
Aj! Oj nie, nie będziesz do mojej łowy strzelał. No nie! Kolejny sksuł mojego fraga. No nie! Patrzcie, no jak kampi tam, widzicie? Dobra, ja się nie lubię kampić. Elo? Mordo, co tam? Prawie zleciałem. Ale dobra, jeszcze pięć osób zostało. Leży! Dobra, lecę po niego. Jeszcze trzy osoby tylko, proszę. Muszę to wygrać. Mam parasolkę, ale co z tego?
Yeah, I live in Smethwick, Birmingham.
Elo!
If you want the parole, come down Smethwick, ask for Danny G.
Nie mam, laga miałem.
I'll come out my house and
Dobra, leży, leży. Nie!
Ty mnie nauczyłaś jeździć, inni mnie proszą, bym zwolnił. Więc jeszcze sam coraz częściej, szybciej staram się przy tym nie rozbić.